Tak? Dobra, 3, 4.
Boże, 4.
Twarde sztuki.
Tyle pracy.
Jeszcze 40 sekund. Ile macie wytrwać? 60?
Nie mam to połknąć. Nie radę.
A, połknij. Łykaj, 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 bo jeszcze zostało 30. Bez wody, bez wody, bez wódki. <laughs> To tak się kręcicie, o kur...
Jest! Połknęłam! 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 Nie! Czekajcie, ja już łykam! Czas minął, masz jeszcze później.
Nie, jeszcze masz 10 sekund. No to za mało to w ogóle.
Połknęłam! Połknęłam! Yeah!
Dobra, wyłącz.
Julia też połknęła. <laughs>